Tutaj mam stare chałupinę, to nie ocieplone nic. To trzeba kurwa szykować sznurek, a co więcej?
Ale jest coraz gorzej.
Zamarzniemy, to będzie spokój z nami.
Drzewo mamy, bośmy stodołę rozebrały.
Co, i mamy stodołą będziecie palić?
I będziemy drzewem palić starym.
Aby 18 stopni było ciepło i starczy. Żebym raz dzień jadł, a żeby wojny nie było. A resztę... Wojna jest najgorsza.
Potok Górny na Lubelszczyźnie, tuż przy granicy z Podkarpaciem. Tytoniowe zagłębie, ale też najbiedniejsza gmina w Polsce. Jak mieszkańcy tej okolicy przygotowują się do ciężkiej zimy bez węgla? O tym dzisiaj w komentarach. Adam Feder, zapraszam.
Bierzemy maliny, to się wykosi i będziemy palić, nie wie pan jak.
Czym?
Tymi gałązkami.
To chyba nie starczy na za długo.
A to ile starczy?
A potem co?
Zobaczymy. Środowisko się zatruwa, no to się teraz nie będzie zatruwać. Zamykać kopalnię, nas zamrozić i będzie spokój. Nie trzeba będzie nawet emerytur płacić. Będzie wszystko hej. Tak myślę, jakoś tam będzie. Zamarzniemy, to będzie spokój z nami.
Dadzą sobie radę, mi się wydaje, bo drzewo mają, to część kupią węgla, część mają gazy pozakładane.
No, ale ten gaz, no też przecież drogi.
Drogi, ale będzie się jakoś mniej palić. Aby 18 stopni było ciepło i starczy. Jak pan <laughs> myśli, starczyłoby? 18 stopni.
Myśli pan, no jak to?
Pierzynę wezmę, zarzucę, wie, <laughs> i będę pod pierzyną spał, no.
No, spał to tak, ale co, chodził będzie pan z pierzyną tam?
Po domu? Teraz to jest luksus, jak ja miał, wie pan, za komuny. Matko Boska, po ścianach woda się lała, w piecu w takim było, kaplowym paliło się. Panie, bieda jak piernik było. W zimie woda zamarzała w mieszkaniu. Teraz luks, ale zimy dawniej były. Nie teraz, teraz zimów nie ma. Trzeba liczyć jeszcze na Pana Boga, żeby dał ciepłą zimę. I <laughs> będzie dobrze.
No, pan tak optymistycznie, podoba mi się.
O, widzi pan, bo...
Bo tu niektórzy tak narzekają, mówią, kurde, nie ma z tej
Panie, wie pan co? Wszystko, żebym raz dzień jadł, a żeby wojny nie było. A resztę... Wojna jest najgorsza. <laughs> My spokojnie jest, i zimno by było i wszystko. Tak jak na Ukrainie. Ja tak myślę, a pan?
Musimy jakoś dać sobie radę z tym.
Tak jest, wszystko będzie dobrze.
Jesteśmy z żoną, ja 85, ona 84. Założyliśmy gaz, musi mieć 23 stopnie ciepła, bo inaczej to stary człowiek nie wytrzymuje. Miałem gospodarkę, trzymałem 100 sztuk świń i teraz dostałem, wie pan ile? 1200 zł emerytury. Ja nie wiem, jak dalej będzie. Żona ma 1400, no w zeszłym roku miałem 4,5 tysiąca za gaz, a w tym roku będzie ile? Nie wiem.
Może i z 9.
No to cholera nie będę panią, no co, no nie wiem co będzie. No, panie, no nie wiem co będzie. Powiedz mi pan, co mi pozostało. To coś kurwa, tutaj mam stare chałupinę. Kiedyś to była nowa, dzisiaj to nieocieplone nic. To trzeba kurwa szykować sznurek. A co więcej? A co pan więcej pójdzie?
Jak się ludzie tutaj szykują, żeby no, nie zamarznąć, krótko mówiąc, jak węgla nie ma?
Węgla nie ma, ale każdy ma las i może pojechać do lasu, przywieźć drzewa i palić.
A to nieźle się tu ustawiliście.
Ale nie każdy ma znowu piec na drzewo.
No i co wtedy?
No nie wiem.
A to co to ludzie tu zamieniają sobie?
No bo no, miały być ekologiczne, na ekogroszek, na pelet.
Piece? Ludzie pozmieniali piece i są
W kropce.
W kropce. Ładnie pani to powiedziała. Jak to z tym peletem jest?
Ciężko dostać teraz.
Ale pan ma, dostał pan gdzieś?
No, ja som kupił.
Kiedy?
O, to ja już ze 2 miesiące temu. Ze 3. To tańsze co był.
A teraz jakby?
Teraz ciężko jest. Teraz około 3000 tona kosztuje.
Ile pan tego nakupił?
5 tony.
5 ton? No to jak po 3000 tona teraz by kupować?
No, to jest czysty interes. Ja bym zapłacił 8.
Pan zapłacił 8 tysięcy.
To był tańszy. Ledwo ze mną zbierał. No to do. No gospodarstwo dużo, dużo pan myśli, że pan zarobi. Wszystko kurwa w górę, wszystko w górę. I prąd w górę, i światło w górę, i podatki w górę. Ja też głupi, żebym zmienił pies na pelet, drzewo w lesie, kurwa, ludzie kradną, a ja pelet, bo mi się peletu zachciał. Ale ekologicznie.
Ma pan piec na węgiel czy na groszek?
Na węgiel.
Co, a węgiel pan ma?
Skąd? Nie mam.
To co to będzie?
Nie wiem, co będzie. Na razie maliny jemy. Się kończą.
Ale to co, jak nie będzie węgla, to co, to tu ludzie będą zamarzać?
Nie wiem. Może wyjadą do Afryki.
Drzewo mamy, byśmy stodołę rozebrały.
I mamy.
Co to tą stodołą będziecie palić?
I będziemy drzewem palić starym.
Nie zamarzniecie.
Na pewno nie.
Nie zamarznie, nikt nie zamarznie, na wsi nie zamarznie. Jak chce robić, to pojedzie do lasu, przywiezie sobie jakiegoś tam drzewa troszkę tego. <laughs>
Jakieś tam meble stare ewentualnie.
No meblami to nie palą teraz, płyta tego, owego to nie. Meblami to żadne palenie, no.
Zamarznąć pan nie zamarznie, da pan sobie radę.
No myślę, że najwyżej worek na plecy i w koło budynku parę razy i do mieszkania. Się w ten sposób grzać. <laughs> Przepraszam, że takie głupie.
No ale jest to jakiś pomysł.
<laughs>
Pan nie zamarznie, da pan sobie radę.
Chyba tak, no to na razie dam, tej zimy dam radę, a następnej zobaczymy, nie?
No, jakoś się może cieplej poubierać, coś, jakieś kożuchy, pierzyny.
No nie, no bo ja się nazywam Kożuszek, to wystarczy mi.
A to pan już sam w sobie jest taki cieplutki.
Tak. <laughs> Tak.
Jeszcze pan żonę ogrzeje.
Tak, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ile tego drzewa pan narąbał?
No to i trochę jest. Bo tu jest, tu jest.
Wy nie zamarzniecie zimą.
Nie. Nie. No to nie grozi to.
Wy...
Tu każdy ma las tego, to jedzie w las łużniej. Chyba że mu się nie chce, no to tak. <laughs>
Czyli co, wy od wiosny po prostu bierzecie siekiery i...
Tak. I ogień. Tak.
O, jest tutaj cała szopa.
A tam aż po dach.
Tak, tak, zobacz pan.
A panie, widzisz pan, było firanki, bo muchy lozu, kurwa, ciężko se z muchami dać rady.
No nie, no wiadomo.
W mieście to są luksusy, a na wsi to popatrz pan, tak się tu się pali, o. Drzewo, proszę bardzo, piecyk, banioki, kurcza maci i tu się pali, tu się gotuje. O, taki piec.
O!
O, tu się chleb piecze.
Patrz pan, o. O, tu to, no. Nie zobacz.
Tutaj nie dość, że się ogrzeje, to się jeszcze chleb upiecze.
O, popatrz pan, tam się pali.
Bo teraz... No. Zimno wam nie będzie.
Nie.
Głodno nie będzie.
Nie.
Chleb upieczecie.
Tak.
A jakby w mieście taki postawić piec
A no ale to gdzie w mieście by postawił?
w bloku?
To gdzie?
Nie?
Nie ma szans, panie.
Nie ma szans.
A gdzie tam taki piec w kuchni się zmieści?
Panie, nie będzie źle.
Nie zamarzniemy.
Nie ma źle, zapasy są, mają. Aby było co do garnka wrzucić, panie.
Ale to najwyżej się zimne zje, się nie podgrzeje.
Nie, ciula na nic. Weź pan, kurwa, o kurę, zjedz pan.
Na surowo?
No.
A to nie.
<laughs>
Trzeba też czymś pod tym garnkiem tam rozpalić.
No. Damy radę. Ziemniaki się ukopie, worek kartofli 2 na zimę, 3. Ugotuje się kartofli, będzie jakaś się przeżyje.
Bida nam nic nie zrobi. Kartofle każdy ma, kapustę ma i ogórki zrobione na zimę, także i kaczki jeszcze w zagrodzie chodzą, także nie.
Bidy nie będzie.
Biedne te kaczki. Mogą nie przeżyć tej zimy.
A, <laughs> i nie przeżyją. <laughs> W garnku będą. Ja nie dam się bidzie zjeść. E tam. Drzewo jest, to będziemy palić w piecu, w kuchni, bo w kuchni mam piec taki na drewno, starodawny, duchówka do pieczenia kaczek, wszystko jest. Rolnik się wyżywi.
A w miastach?
A w miastach tam dopiero będzie bida. O, kura przyszła.
O, to ona też może zimy nie przeżyć.
Nie, nie, bo ona się niesie. Widzi pan, że czerwony ma grzebień.
A to tak ja nie wiedziałem, że to się tak poznaje.
No jak ma czerwony grzebień, to się niesie, o, zbiera robaczki na jajeczko. Kurka będzie żyć. <laughs>
Wkurzeni ludzie na rząd są, czy nie? Czy to nie wina rządu, jak pani myśli?
To jest wina rządu. Tamten rząd był, byli wkurzeni, ten rząd jest też wkurzeni, no to widać taki rząd zawsze, nie?
I taki zły, i taki niedobry.
No, no, no. Co?
A ludziom zimno.
Panie, cośmy za Tuska mieli. Figę.
No ale ciepła woda w kranie była.
Była, była, była. U nas jak sobie kto zrobił, to miał, co tam mówić. Tusk tam nic dobrego nie mówi, jak się słyszy w telewizji. On to taki, <laughs> taki cwaniaczek zawsze. Taki cwaniaczek, co to nie ja. PiS od rządu odwali ci będzie same złote, niechrupiące bułeczki będą. To taki cwaniaczek, ajajajaj.
Że ten Tusk?
<laughs> Chodzi sobie taki, ajajajaj.
Ale co, to Kaczyński lepszy?
Lepszy. I co na rząd narzekać? To nie od rządu zależy, że my nie mamy węgla. Tak, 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 tak. No ile było na polskie kopalnie było krzyku. Zamknąć, zamknąć, bo trują, bo trują. Teraz się nie będziemy truć, jak nie będziemy mieli czym palić. Mówię panu, tymi gałązkami będziemy palić.
Teraz mówię, nie, bo panie, to takiego jeszcze dobry rząd mamy, żeby dalej rządziły. Bo nie ma takiego rządu.
Bo tam niektórzy narzekają, że węgla nie ma właśnie, że drogo, drożyzna.
Aj, tak, tak, tak. Naszły takie czasy. U nas węgla w Polsce jest dużo, ale Unia, zamykać kopalnie, tego, wiatraczek. U nas wiatrak to trzeba go kręcić korba, <laughs> od czasu do czasu je.
No ale to PiS mógł otwierać te kopalnie, a nie zamykać. Miał 7 lat i co? No i nie pootwierał, no.
A wie pan, jak naciskały na niego. On i tak jest dobry, on rządzi dobrze, ale wszystko Źle, źle, ta opozycja jest bardzo niedobra. Ja tak myślę.
Ja głosowałem za PiS-em, ale teraz nie, bo teraz się coś robi, cuda się robi, no kurwa. No. Wie pan, taka drożyzna, takie wszystko, no to cholera, no wychodzi ten premier, ja myślałem, że to jest mądry człowiek, no. Ale on pół kłamie, dopiero mówi tak, już jutro mówi inaczej, no to węgiel będzie pod dostatku i węgla nie ma, no będzie świata pod dostatku, oszczędzajcie, bo nie ma, no to panie, no.
Moim zdaniem to tak nie powinno być. Co mi, że oni dadzą te 3000 złotych, jak węgiel jest za 3000? To tylko mało.
Za 3,5.
Już teraz prawdopodobnie drożej. No to proszę, no to co to za interes? Jest coraz gorzej. Jeżeli tak będzie, na przykład teraz też krowy, no widzi pan, nie opłacą się nikomu krowy, no nie wiem dlaczego.
No ale pani trzyma.
Trzymam.
Pani wkurzona na rząd jest, czy nie?
<laughs> Na rząd nie. Bo rząd jak do tej pory to wszystko robi dobrze. Tak moim zdaniem.
No, z tym węglem to chyba...
Ale z tym węglem troszkę przesadzili, bo jak był węgiel po te 1000 zł, niechby 1200, to jeszcze tak sobie każdy dawał radę i tam nikt nie narzekał. Ale teraz niestety jakoś kiepsko.
No dobra.
Do widzenia.
Do widzenia. No to piszcie, jak wy przygotowujecie się do tej trudnej zimy, co można zrobić, żeby nie zamarznąć. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku Komenterów. Adam Feder. Do zobaczenia.